Gdy po raz pierwszy siadałem do Torment Tides of Numenera, nie miałem pojęcia, co może mnie spotkać. Olbrzymia skala oczekiwania, którą pokładałem w tej grze, wywiercała w głowie wielką czarną dziurę. W końcu dla takiego starego wilka jak ja, co zapewne wiecie z moich audiologów, to sakrum niezbywalne i nie mające pokrycia w żadnym innym tytule, który do tej pory przez prawie trzydzieści lat mojego grania napotkałem. Trudno bowiem w historii grymatografii znaleźć tytuł podobny jednorodnie. I tak naprawdę go nie ma. Planescape Torment to bowiem gra wielowarstwowa, wyjątkowa, która siedemnaście lat temu spowodowała, że opadły mi z tyłka pończochy. Zrozumcie zatem, że przy tej całej czci oddawanej przeze mnie memu ukochanemu tytułowi, z drżeniem rąk podchodziłem do gry, którą inXile określił jako prawowitego następcę, która przez wiele lat pozostawała niedoścignionym wzorem przykładu opowieści przez duże O. Zatem zagrałem i stało się tak, że pończoch już nie ma, a ja po czterdziestu ogranych godzinach wersji recenzenckiej mam spuszczone dosłownie do połowy kolan spodnie i kwiczę z radości, krzycząc: umarł król! Niech żyje król! Bo jest dobrze, bo jest doskonale, ba, nawet nie jest doskonale, jest fantastycznie. Teatr rozmaitości, który został nam zaserwowany przez twórców, bije wszystko, co do tej pory w grach wideo napotkałem. Torment Tides of Numenera to jeden wielki targ przygód. I nie tak jak w Baldur's Gate, malutki i ograniczony do jednej lokacji, ale ciągnący się po horyzont moich wyobrażeń, ba, nawet znacznie, znacznie dalej. Tak bowiem głębokiej imersji ze światem gry nie doświadczyłem.
Ta gra to zbiór opowieści, gdzie przygody nie znajdziecie tylko za krzakiem czy w jakiejś oberży. W końcu w karczmach zawsze są zadania, jak święta księga każdego erpegowca stanowi. Questy czyhają tu na nas w naszej zaginionej świadomości. Tak, tak, w świadomości, która należy do was. W jej strumieniu znajdziecie przygodę, która poprowadzi was śladem jednej z waszych wybranych historii. Znajdziecie ją również w innym czasie i na innej płaszczyźnie wymiarowej, czy też w dzielnicy, która jest jednym wielkim organizmem, jakże doskonale nazwanej w polskiej wersji językowej wykwitem. Siedliszczem występku i groźnych gangów, który dosłownie pożera swoich mieszkańców. Wykwit na łonie społeczności. Jest dosłownie karmicielem i zabójcą doskonałym, nienaturalnym tworem, gdzie występek i zło żyje w symbiozie z miejscem, organizmem, którego jest symbolem. Chcecie obcych? Prawdziwych obcych? Proszę bardzo, dostajecie ich co chwila na równi z wojownikami, legendarnymi, nieśmiertelnymi bohaterami walczącymi w wojnach czasu, w wiecznej walce, próbując przełamać paradoks bitwy, w której nie ma zwycięzców. Torment Tides of Numenera to gra obfita w rozmaitości jak żadna inna. Większość er pe gów przechodzi się dla historii. Dla Tormenta przechodzi się grę, bo jest po prostu Tormentem. Bezwiednie, z rozdziawioną paszczą, rozkminiając każdy napotkany przedmiot, z którym możemy wejść w interakcję. To gra, która nie polega na przechodzeniu, bo mogę. Tutaj jest tylko bo chcę, bo pragnę. Nad każdą znalezioną osobliwością możemy siedzieć dosłownie dziesiątkami minut, zastanawiając się, no a nuż to ustrojstwo do czegoś mi się przyda, a jeśli się przyda, no to jaka jest jego historia? To opowieść składająca się z historii wieloświatów, gdzie na gruzach poprzednich cywilizacji odkrywamy historie niezwykłe i niebanalne. Ślady bytności zwykłych ludzi i ich przygód, gdzie każda poszlaka w postaci, no przykładowo, zahibernowanego ogryzka może naprowadzić nas na ślad kolejnego spisku czy nieoczekiwanej przygody. I ta właśnie magia, moi drodzy, wytycza drogę, która w ostatecznym rachunku wskaże na skutek podejmowanych decyzji, kim w Tormencie zostaniemy i jaka jest naprawdę nasza indywidualna historia. W grze otrzymujemy do wyboru trzy rodzaje postaci posegregowane według określonych typów. Są to w kolejności glewie, szelmy i nano. Porównawczo dla tytułów fantasy znanych nam wszystkich z innych gier można by porównać to w sposób następujący. Glewia to wojownik, szelma łotrzyko, łowco, bard, a nano czarodziej, mędrzec. Glewie są elitarnymi wojownikami dziewiątego świata, używającymi do walki broni i pancerza. Mogą nimi być myśliwi, strażnicy czy żołnierze, a nawet watażkowie, bandyci czy atleci.
Słowo glewia jest określeniem slangowym. Oznacza każdego, kto biegle posługuje się bronią lub sztukami walki, ale tak naprawdę odnosi się tylko do najlepszych z najlepszych. Glewie to wojownicy, którzy władają umiejętnościami przekraczającymi zdolności przeciętnej osoby z mieczem. Większość glewi to osoby albo nadzwyczaj umięśnione, korzystające z najcięższych pancerzy i broni oraz cechujące się dużą siłą, albo szybkie, preferujące lekką broń i lekki pancerz. Czasem w ogóle nie korzystają z uzbrojenia, polegając na sztukach walki. Z kolei szelmy to nieustraszeni odkrywcy i śmiałkowie. Potrafią sprostać każdemu zadaniu i do wszelkich przygód podchodzą no, z iście szelmowskim uśmiechem. Potoczny czasownik szelmować oznacza tyle co kraść, oszukiwać lub omijać wszelkie tarapaty za pomocą łutu szczęścia i sprytu. Szelmy nie polegają na jednej zdolności czy taktyce. Używają wszelkich rodzajów broni, pancerzy, ezoterii i tym podobnych, które mogą im się w czasie przygody przydać. Najlepiej radzą sobie, gdy mogą wykorzystać cały wachlarz swoich narzędzi. To łowcy, głównie łowcy skarbów, oszuści, skaldowie, łotrzy, zwiadowcy i eksperci z różnych dziedzin. Nano z kolei nazywani są czasem przez mieszkańców dziewiątego świata magami, czarnoksiężnikami, czarodziejami lub wiedźmami. Zwie się ich też nanomantami, a ich umiejętności nanomancją. Niezależnie od nazwy nano są mistrzami tajemnej, starożytnej wiedzy. Opanowali ją w tak dużym stopniu, że wydaje im się, że mogą dokonywać cudów. Wykorzystują numenery do wpływania na rzeczywistość lub zdobywania wiedzy, które w inny sposób nie udałoby się im posiąść. Termin nano pochodzi od wszechobecnej w dziewiątym świecie nanotechnologii. Składają się na nią niewidzialne, niesamowite cząsteczki, e, zwane również nanoduchami. W grze funkcjonują cztery rodzaje znajdziek. Tytułowe numenery to potężne artefakty pochodzące z historii ośmiu światów. My żyjemy w dziewiątym. Można je wykorzystać na wszelakie sposoby, od poprawienia statystyk do traktowania jako broń, wywołującą naprawdę olbrzymią skalę zniszczeń. Są na tyle silne, że można je nosić tylko w określonej ilości. Każda liczba ponad stan wywołuje bowiem chorobę enigmatyczną, która w znaczny sposób potrafi obniżyć statystyki i docelowo prowadzić nawet do śmierci naszego bohatera. Inna grupa przedmiotów to osobliwości. Jest to na pozór nieprzydatny złom, który możemy sprzedać za obecną w grze walutę w postaci błyszków i występujący w całkiem sporej ilości. Ale tutaj ważna rzecz, nie pomylcie się, każda osobliwość jest inna i posiada swoją unikalną, indywidualną historię. Co sprowadza się do prostego faktu, czy aby na pewno powinniśmy je sprzedawać? No bo przecież możemy pominąć jakiś fantastyczny quest, w którym tenże przedmiot byłby potrzebny.
Kolejna grupa to artefakty, mogące zostać wykorzystane do zwiększenia umiejętności naszego bohatera. Przykładowo są to płaszcz z piór, który usztywnia się i zapewnia nam ochronę, gdy zostajemy, no na przykład uderzeni, czy też pierścień, który chroni nas przed obrażeniami z eterycznego wymiaru. Te przedmioty są odpowiednikiem standardowego wyposażenia znanego nam ze wszystkich settingów fantasy. No i ostatnia grupa to zwykłe przedmioty, które znajdują swój odpowiednik w czymś, co znamy jako mikstury, maści lecznicze czy innego rodzaju ingrediencje i są przedmiotami wielokrotnego użytku. Kolejnym ważnym elementem kształtowania naszej postaci w świecie Numenera są nurty, reprezentujące zbiór idei opisanych za pomocą konkretnego koloru. Są to dokładnie i w kolejności. Nurt niebieski, który jest odpowiedzialny za mądrość, oświecenie i mistycyzm, to nurt przyświecający osobom dążącym do poszerzania horyzontów, umysłu i ducha. Nurt czerwony, reprezentujący pasję, emocje, działanie i zapał, to nurt dla ludzi żyjącym chwilą, pragnącym doświadczyć wszystkiego, co oferuje życie oraz podążającym za głosem serca. Nurt indygo, reprezentujący sprawiedliwość, kompromis i dobro ogółu. Z kolei jest to nurt, który jest dla osób postrzegających trudy życia z szerokiej, globalnej perspektywy i stawiającym dobro ogółu ponad dobrem jednostki. Mamy też nurt złoty, reprezentujący dobroczynność, poświęcenie i empatię. To z kolei nurt dla osób, które przede wszystkim pragną pomagać innym, zwłaszcza jeżeli wiąże się to no, z dużym poświęceniem. No i na koniec nurt srebrny, e, który jest odpowiedzialny za podziw dla władzy i pogoń za sławą. To nurt przyświecający e, ludziom pragnącym wpływać na losy innych oraz zapisać się trwale na kartach historii. Te pięć wymienionych przeze mnie nurtów tworzy taki bardzo unikalny wzorzec, według którego postrzegane będą nasze działania w Torment Tides of Numenera. Ważnym jest, aby w tym miejscu dodać, że żadna z powyższych idei nie wpisuje się w taki prosty, jednoznaczny podział na klasyczne, sztampowe dobro i zło. E, przykładowo, postać związana ze srebrnym nurtem może korzystać ze swej sławy, by pomagać innym, a z kolei bohater dostrojony do złotego nurtu może komuś pomóc, mając na uwadze tylko i wyłącznie własny interes. Pamiętajcie jednak, że wasze działania w Torment Tides of Numenera będą mieć wpływ na to, jak mieszkańcy świata, uniwersów ocenią i zapamiętają waszą postać. Zatem, jak widzicie, jest to kolejna kolosalna różnica. Nie ma tu podziału ani stopniowania znanych nam z innych tytułów R P G cech charakteru w stylu chaotyczny, dobry czy praworządny, zły, czy reputacji na dobrą i złą, czy umiarkowanie przyzwoitą. Tu, w zależności od naszych decyzji, postrzegani będziemy przez dominację jednego z nurtów, który w danym momencie rozgrywki będzie dominował, co jest niezwykle ważne w czasie interakcji z otoczeniem oraz postaciami niezależnymi.
Nasza historia w Tormencie jest przede wszystkim no, niezwykle bardzo indywidualna i osobista. Twórcy bowiem w swoim zamierzeniu nie zamierzali kreować epickiego scenariusza, w którym ratujemy kolejny świat, zdobywamy rękę kolejnej księżniczki, czy też szukamy pierścienia, aby w finale rzucić go do kolejnego gorącego wulkanu. Tutaj jest wyjątkowo, bowiem liczy się pojedynczy człowiek i jego niebanalna, bardzo indywidualna i osobista podróż w poszukiwaniu własnego miejsca oraz odpowiedzi na bardzo ważne pytanie. Cóż oznacza jedno życie? I w tym miejscu właśnie, słuchajcie, rozpoczyna się nasza opowieść. Jesteśmy ostatnim porzuconym, najnowszą powłoką zrzuconą przez Stwórcę wcieleń. Na samym początku gry wiemy, że naszym śladem podąża rozpacz, a my nie posiadamy ani dość sił, ani co ważne pamięci, by stawić jej czoła. Dowiadujemy się, że jest tylko jedna istota we wszechświecie, która może to zrobić. Nasz Stwórca, znany, jak wcześniej mówiłem, jako Pan Wcieleń, który w swym dążeniu do uzyskania nieśmiertelności ustanowił paradoks, tworząc kolejne zindywidualizowane kopie siebie samego. Musimy go odszukać, zanim obydwoje padniemy i ofiarą głównego antagonisty, głównego złego. W podróży tej odnajdziemy innych porzuconych, zarówno sojuszników, jak wrogów, jak również i towarzyszy tej naszej bardzo niesamowitej, indywidualnej, przebogatej, ciekawej przygody. Zatem, moi drodzy i kochani widzowie, będziecie przemierzać wspólnie ze mną albo osobiście dziewiąty świat, jak również krainy znajdujące się pod jego powierzchnią i wysoko w przestworzach, samotnie lub w towarzystwie drużyny. Ta piękna przygoda zabierze was do równoległych wymiarów i odległych światów, do głębi waszej świadomości. Niektóre spotkane przedmioty, czy też doznawane uczucia pokierują was ku dziwacznym doświadczeniom, jak chociażby zaginanie czasoprzestrzeni. A gdy w końcu wykreujecie swoje dziedzictwo, postarajcie odpowiedzieć sobie samym, autorefleksyjnie, na bardzo ważne pytanie. Cóż oznacza jedno życie wobec tak wspaniałej i przygody? Ja ze swojej strony serdecznie dziękuję za wysłuchanie mojej recenzji tego znakomitego tytułu, któremu z miejsca daję dziesięć na dziesięć. Powiem jeszcze na koniec to, tutaj nie jest ważny opis grafiki czy muzyki, aczkolwiek pewnie też warto byłoby o tym powiedzieć, bo tutaj sama w sobie po prostu broni się doskonała opowieść. A był z wami Maurycy Wilk. Do zobaczenia.